Tego się nie spodziewaliśmy w fatalnych nastrojach. Nasz kolejny odcinek programu Super Tenis. Przemek Ofiara, witam was serdecznie, ale nie ma czemu się dziwić. Iga Świątek odpada niespodziewanie, sensacyjnie z turnieju na kortach londyńskiego Wimbledonu. Ze mną Michał Chojecki. Cześć, Michał.
Dzień dobry, bardzo mi jest przykro.
Tak, nagrywamy tuż po y, meczu, w zasadzie no ile? pięć minut od zakończenia tego, tego...
No przed, przed chwilą.
Tak, przed chwilą się skończył ten mecz, wy pewnie oglądacie nas troszkę później, e, dlatego no emocje szczególnie u Michała, który jest e, tutaj mocno też zaangażowany i, i, i jeżeli chodzi o pracę i też chyba emocjonalnie e, w tenis e, są duże.
No, no wiadomo, no, no, nie, no, no, szczerze powiem, że nie spodziewałem się czegoś takiego. Myślałem, że naprawdę Iga, tak jak mówiłem w poprzednim e, odcinku, no jak, jak się okazuje, kompletnie źle odczytałem jakby, jak ten mecz będzie wyglądał. Myślałem, że Iga zdominuje e, Svitolinę i na to wyglądało. No, prowadziła pięć trzy, trzydzieści zero i nie wiem, co się z nią nagle stało. Po prostu seria błędów, jakaś dziwna niemoc, y, bardzo słabo zaczęła serwować. Chociaż już w poprzednim meczu z, z Belindą Bencic widać było, że ten serwis coraz gorzej funkcjonuje. Myślałem, że taki po prostu jeden dzień, jeden słabszy dzień ten serwisowy się przytrafił. No ale teraz naprawdę, no poza jakimiś tam nielicznymi gemami, Iga naprawdę no, miała później już bardzo duży procent, yy, bardzo niski procent pierwszego podania.
Niewykorzystanych szans. Mhm.
I co Ukrainka po prostu wykorzystywała, zwietrzyła szansę, zobaczyła, że Iga gra coraz bardziej niepewnie. Widać było, że ta pewność siebie ulatuje z Igi. To widać było naprawdę no, bardzo wyraźnie. Słabszy serwis, no i ten nieszczęsny forehand. Naprawdę momentami to było prawie jak kalka meczu z Alizé Cornet rok temu. Czyli Ukrainka, tak jak wtedy Francuska, zobaczyła, że ta strona forehandowa Igi jest bardzo niepewna, konsekwencja atakowała ten forehand, a Iga psuła. No oczywiście zdarzały się piękne te, te zagrania z forehandu, ale, ale w gruncie rzeczy była to bardzo niepewna strona Igi. Dużo takich zerwanych forehandów, niepewnych, przestrzelone zupełnie zagranie. Zupełnie Iga zgubiła rytm gry, co tak doświadczona zawodniczka jak, jak Elina Svitolina po prostu wykorzystała.
Wspomniałeś o tym wyniku pięć do trzech, kiedy Iga w zasadzie powinna zamknąć tego seta, nie wiadomo co się z nią stało i go przegrała.
Mhm. Tak.
Ale kolejny taki kluczowy moim zdaniem moment tego spotkania to jest wygrana siedem do sześciu seta drugiego.
Mhm.
Rozmawialiśmy sobie pomiędzy drugim a trzecim setem, mówiliśmy nie no, teraz to Iga tego nie puści.
Tak, no jeszcze raz się potwierdziło, że się nie znam na tenisie, bo, <laughs> bo w poprzednim odcinku jakby przewidywałem, że Iga, myślałem, że po prostu zamęczy kondycyjnie Elinę Svitolinę i też tak sobie teraz myślałem, że skoro już udało jej się wyszarpać tego drugiego seta, odrobić straty w tym tiebreaku, To już ten trzeci set powinien się ułożyć yy, dobrze dla, dla Polki. Myślałem, że to Ukrainka z, będzie słabnąć, no ale nic z tego. No, Elina Switolina pokazała, że jest po prostu no, świetnie przygotowana i naprawdę czapki z głów, wielkie brawa dla tej dziewczyny, która, no, przypomnijmy, że ona ponad pół roku temu urodziła dziecko, chyba w październiku została matką e, córeczki Sky, e, jak wiadomo, to jest żona Gaela Monfilsa.
Jaka forma teraz?
Tak, no i błyskawicznie się odbudowała, to jest naprawdę niesamowite. Znaczy, no, nie wiem jak to jest, no nie będę się tutaj <laughs> wchodził w buty e, kobiet, które, które urodziły dzieci, ale no domyślam się, że to jest ogromny po prostu wysiłek tak szybko wrócić na tak wysoki wyczynowy poziom i naprawdę, no jeszcze raz, no, czapki z głów, ja się nie spodziewałem, że Elina Switolina tak dobrze dzisiaj zagra.
Trzeci wielkoszlemowy półfinał Svitoliny, w tym drugi na Wimbledonie, ale wróćmy do Igi Świątek, bo to o niej chcemy sobie rozmawiać.
Mhm.
Nie zapytam, że, żebyśmy na chłodno to przedyskutowali, bo, bo nie na chłodno, bo to jest kilka minut po, po meczu, ale czego Idze Świątek zabrakło, żeby wygrać wreszcie Wimbledon seniorski?
Znaczy, no to... Nie no, słaby dzień, ale chociaż no, ja mam wrażenie, że rzeczywiście ta forma Igi tak zaczęła po prostu spadać. No, bo przedwczoraj była euforia, bo udało się ten mecz wyszarpać z Belindą Bencic, ale mam wrażenie, oczywiście, no, można mówić, że to coraz trudniejsze rywalki były. No, Ale jeżeli zobaczymy, ile Iga dzisiaj popełniła niewymuszonych błędów, no jak sama nazwa wskazuje, niewymuszone, to jest błąd, który jest niezależny od rywalki, no to wyraźnie widać, że po prostu ta forma Igi w pewnym momencie zaczęła lecieć w dół. Dużo było po prostu takich no, przestrzelonych y, piłek no, w niewytłumaczalnych okolicznościach. No, po prostu Iga, widać było, że, że ta forma zaczęła z niej lecieć, pewność siebie zaczęła spadać. No i trudno, no ale to był i tak, no wiadomo, że wszyscy jesteśmy rozczarowani, napaliliśmy się na ten sukces, tym bardziej, że jeszcze bardziej boli to, że w, bo w półfinale czekała Marketa Vondrousova, czyli tenisistka, która no, nie jest to jakiś wielki, mhm. wielka zawodniczka, Iga już ją pokonywała i teraz też podejrzewam, że byłaby faworytką, no ale tak samo żeśmy mówili przed meczem z Eliną Switoliną. No trudno, no ja myślę, że no, nie ma co za bardzo jakoś tak no, biadolić.
Czy rozczarowanie jest, tak, tylko że nie ma co biadolić.
Jest oczywiście rozczarowanie, ale tak czy inaczej ten turniej i tak jest pewnego rodzaju przełamaniem. No jednak pierwszy ćwierćfinał Igi Świątek na tej wimbledońskiej trawie, no wcześniej no, były dużo gorsze wyniki. Pierwsza Polka, no to pamiętajmy, która we wszystkich czterech szlemach doszła co najmniej do ćwierćfinału. No nie ma co ukrywać, apetyty były ogromne, dużo większe. No ten półfinał naprawdę ja już prawie no, myślałem, że, że Iga ma go w kieszeni, jak zaczął drabinka, a potem wydawało się, że finał też, też powinien być już formalnością, no ale taki jest sport. No. Gorszy dzień i świetna dyspozycja rywalki po prostu przesądziło o porażce.
Nie ukrywajmy, że bardzo przyjemnie nam się patrzy na Igę Świątek na tronie, na miejscu numer jeden rankingu y, najlepszych tenisistek, kibicom z pewnością również. Powiedz mi, czy na szybko przeliczyłeś już, czy jest jakieś niebezpieczeństwo, żeby spadła?
Tak, znaczy no teraz jest po prostu sytuacja Prosta. Wiadomo było, że jeżeli Iga Świątek dojdzie co najmniej do ćwierćfinału, a to udało się zrobić, to Aryna Sabalenka będzie potrzebowała, potrzebowała zwycięstwa w całym turnieju, żeby wyprzedzić Igę Świątek w rankingu. Czyli teraz po prostu sprawa jest prosta. Jeżeli Białorusinka wygra cały turniej, zostanie nową liderką rankingu. Jeżeli nie wygra, Iga pozostanie numerem jeden.
Trzymamy kciuki, żeby Sabalence się to nie udało w takim, w takim razie.
No nie ukrywam, że też będę kibicował rywalkom Sabalenki.
No cóż, kibicujemy <laughs> naszej, kibicujemy Idze Świątek, chcemy, żeby jak najdłużej była na pozycji liderki. Teraz trochę odpoczynku Igi i przygotowania pewnie do U S Open już.
Tak. No przede wszystkim najpierw będzie się chciała dobrze pokazać przed warszawską publicznością. Turniej w Warszawie już za ile? Tydzień? dwudziestego czwartego chyba lipca, dobrze pamiętam. Więc no na pewno to będzie taka no prestiż, jeżeli chodzi o prestiż, to bardzo wiadomo, mały turniej, ale jeżeli chodzi o taki prestiż, to dla Igi ważna impreza. Jeszcze nigdy jej się nie udało wygrać e, turnieju seniorskiego w, na polskiej ziemi. Może teraz, no zobaczymy. No, jest, sam jestem ciekaw, jak wejdzie w ten, tą serię turniejów na, na szybkich kortach. Wiadomo, w Warszawie już czekają na nią korty, które mają być identyczne jak te w U S Open, czyli cenne przetarcie, a potem oczywiście seria amerykańskich turniejów, e, czyli najpierw Kanada, potem pewnie Cincinnati. No zobaczymy.
A jak sądzisz, oczywiście spróbujmy może na chwilę wejść w umysł Igi Świątek, jak ona tę porażkę przetrawi, jak ona sobie z tą porażką poradzi?
Czy no, na pewno praca z psychologiem tutaj będzie miała duże znaczenie, no ale no, nie ma co drzeć szat, no wiadomo, no. Taki jest sport. No ja wiem, żeśmy się przyzwyczaili do kolejnych zwycięstw Igi Świątek, no ale no, zdarzają się i takie dni, kiedy rywalka jest trochę lepsza. No teraz lepsza okazała się Elina Switolina. Fajna dziewczyna, tak sobie myślę, że, że jeżeli z kimś Iga miała przegrać, to, to dobrze, że przegrała właśnie z taką fajną dziewczyną. No fajna historia y, tej Ukrainki. Nigdy nie doczekała się wielkoszlemowego zwycięstwa. Może teraz, chociaż oczywiście dużo dobrych rywalek jeszcze w drabince jest y, sporo, zwłaszcza po tej drugiej stronie. No jeżeli chodzi o Igę, to co? No restart, no tak samo było, pamiętajmy, po poprzednich niepowodzeniach. Jak, jak Iga miała taki gorszy moment, potrafiła się błyskawicznie odbudować, wrócić i, i znów zachwycić. Myślę, że będzie tak samo teraz.
Jeszcze skomentuj, Michał, proszę, mecz Huberta Hurkacza z Nowakiem Djokovicem króciutko.
A.
No i jaka sytuacja z, z Hubertem przed kolejnymi turniejami, bo może to jest taki dobry prognostyk.
Tak, znaczy ja tak uważam. Ja naprawdę no, bardzo żałuję, że, że Hubert trafił w czwartej rundzie na tak świetnego zawodnika, a natomiast no, naprawdę forma Huberta była bardzo dobra i, i jestem ciekaw, czy, czy tą formę z tej trawy, na której jak wiadomo e, zawsze mu się dobrze, ostatnio przynajmniej dobrze grało, e, przeniesie na, to, na te szybkie korty twarde w Ameryce, a czemu nie? No przecież Hubert tak naprawdę poza tym półfinałem Wimbledonu to wszystkie największe sukcesy odnosił właśnie na szybkich amerykańskich kortach twardych. Ja naprawdę uważam, że to może być Turniej przełamanie dla, dla Huberta. Ten ćwierć, ten, ten, ta czwarta runda, ta porażka po meczu naprawdę no, walczył jak równy z równym przez cztery sety z Nowakiem Djokovicem. I oby po prostu utrzymał y, tą taką pewność siebie, żeby go to niosło po prostu w kolejnych startach.
Tego się trzymajmy w tym całym rozczarowaniu, bo wiadomo, to rozczarowanie jest z optymizmem do przodu. Dzięki, Michał.
Dzięki.
Dziękuję również Wam. To był kolejny odcinek programu Super Tenis. Ostatni odcinek o Wimbledonie, ponieważ nasi wszyscy z turniejem się już pożegnali. Przemek Ofiara, dziękuję bardzo. Subskrybujcie nas, ogląda, oglądajcie nasz kanał, łapki w górę, zaznaczajcie dzwoneczek, bądźcie z nami. Cześć.